Słucham cię.
Mogę zbić piątkę? Fajnie nawijasz, widziałam cię. Dzięki.
Siemano, jestem NaJda. Jestem artystką, raperką. Kurde, mam generalnie rozdwojenie jaźni i jestem wieloma osobowościami. <laughs>
Jak długo robisz muzykę?
W sensie sam rap robię od około 5-6 lat. No, coś takiego.
Jaki jest twój najpopularniejszy numer na dzień dzisiejszy?
Na dzień dzisiejszy mój najpopularniejszy numer to jest utwór Chcę dziś czuć. Najbardziej emocjonalny numer, jaki w życiu zrobiłam do tej pory.
Twój ulubiony numer z twojego repertuaru?
Mój ulubiony numer z mojego repertuaru, drodzy Państwo, generalnie na ten moment jest to Wack, ale no generalnie ha, pu. <laughs>
Gdybyś była pogodą, to jaką?
Co to kurna za pytanie, ASOlka? Gdybym była pogodą? Oh shit, man. Gdybym była pogodą, to bym była wielkim słońcem, takim gorącym, że aż by was spalił i cytując Cardi B, I wish you well in hell. <laughs> Byłabym bardzo gorącym słońcem, bo mam tak gorące serce i tak jestem zapalona do muzy, że się jaram.
Twoim największym celem w karierze muzycznej?
Moim największym celem? Kurde, no moim największym marzeniem jest zagranie stadionu i w ogóle granie po prostu przeogromnych koncertów i widzieć uśmiech na twarzach ludzi, to jak daje im pewność siebie, nadzieję, czy no po prostu uśmiech, radość. Ja kocham generalnie ludzi, więc no, chciałabym im dawać jak najwięcej.
Kto był twoją pierwszą muzyczną inspiracją?
Moją pierwszą muzyczną inspiracją, mogę niektórych zszokować, bo była to Lady Gaga. Ja kocham jej i po dziś dzień kocham ją, kocham jej kreację, kocham jej wizerunek. To, jaką ona jest niesamowitą artystką, to po dziś dzień naprawdę nie przestaje mnie szokować.
Możesz stworzyć numer z dowolną osobą na świecie. Kto to jest?
<laughs> Z dowolną osobą na świecie.
Żyjącą, nieżyjącą, dowolnie.
Kurde, no z polskich artystów... O! W ogóle to jest najlepsze, że z polskich artystów na ten moment, kurde, strasznie chciałabym zrobić numer z Cleo. Nie wiem, po prostu jej klimat, który teraz robi, jest ten folkowy, taki wiedźminowy, nawet nie wiem, jak to nazwać, ale no ma tak niesamowitą muzykę. To ostatnio, co z Ine nawet wstawiła ten halny wietrze, coś, to jest normalnie kot, więc z polskich artystów zdziwię was, ale Cleo. No chciałabym ze Szpakiem na pewno też nagrać.
I z Fontamem, bo mamy 13 numerów w szufladzie. No a z artystów zagranicznych jeszcze powiem, na pewno bym chciała z Megan Thee Stallion, bo to też jest moja mega inspiracja. No i Doja Cat. No to jest dla mnie dwa koty mega, jeżeli chodzi o zagranicę.
Jaki swój numer polecisz słuchaczowi, który pierwszy raz cię widzi i słyszy?
Kurde, zależy od słuchacza, bo ja mam naprawdę różnych słuchaczy. <laughs>
Ale wiesz, jest przypadkowa osoba, jaki numer pokazuje?
Kurde, chyba bym pokazała Hapu, dlatego że jest to kontrowersyjny numer i pokazuje na pewno mojego skilla i to, jak potrafię bajerować głosem, to, że nie jestem w ogóle ograniczona w żaden sposób, jakby, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, ale serio, po prostu ten numer pokazuje mojego, myślę, że na ten moment największego skilla, chociaż był ten numer nagrany już z pół roku temu, czy coś takiego, także na ten moment myślę, że jest to mój taki najbardziej skillowy numer, no.
Możesz mieć dowolną supermoc, co to jest?
A to gadałyśmy dzisiaj. <laughs> Chciałabym się teleportować. No, ja pierdzielę, zaoszczędziłabym tyle czasu, nie stojąc w korkach. No i w ogóle chciałabym być raz na Malediwach, raz we Włoszech, raz w ASOlki w domu,
Ej!
raz Fontama w łazience zaskoczyć, <laughs> a raz, kurde, no nie wiem, w ogóle wakacje, pewnie na codziennie wieczorem bym się teleportowała na wakacje, kurwa, gdzieś na plażę i tam bym spała.
Gdyby twoja muzyka była filmem, jaki dałabyś mu tytuł?
Jaki bym miała tytuł? Kurde, wiem. I to kiedyś Just Brothersi mi podpowiedzieli. Myślę, że nazywałby się Matka Stada, bo jestem taką matką wszystkiego, tak. Ogarniam, staram się ogarnąć wszystko, żeby każdemu było dobrze, że tak powiem, żeby każdy był zadowolony, szczęśliwy. Teraz już staram się trochę więcej o sobie myśleć i myślę, że mi to w miarę wychodzi, aczkolwiek zawsze dbam o moich ludzi. No.
Na koniec masz kilka chwil dla siebie, możesz przekazać, co chcesz.
Chciałam tylko powiedzieć, że może powiem bardzo standardowo, ale chciałabym wam wszystkim powiedzieć, że co byście sobie nie wyśnili, czego byście nie chcieli zapragnąć, jakie byście w życiu błędy nie popełnili, ile byście tych błędów nie popełnili, to jesteście w stanie zrobić wszystko naprawdę. Mimo naprawdę chorób i tak dalej, jesteście w stanie zrobić wszystko. Także, kochani, bierzcie się kurwa do roboty. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Fajnie. No dobra, mamy to. Fajnie, mam nadzieję, że się nagrało. Na początku
Dali. Jedyne co robią, to w koło się żalą. Jaki to rap chujowy, a potem story o tym, jak było jak suka dała im głowy.